M I T odrzuciło wielokrotne prośby o komentarz. Później wydali oświadczenie stwierdzające, że starali się zachować neutralność w tej sprawie i byli przekonani, że Hyman i prokuratura nie zważali na stanowisko M I T.
M I T's behavior seemed really at odds with the M I T ethos, right?
Zachowanie M I T było sprzeczne z ich etosem. Zachowując neutralność, tym samym stanęli po stronie prokuratury.
You could argue that M I T turned a blind eye and that was okay for them to do. But taking that stance, taking that neutral stance in and of itself was taking a pro-prosecutor stance.
If you look at Steve Jobs and Steve Wozniak, they started by selling a blue box, which was a thing designed to defraud the phone company.
Steve Jobs i Steve Wozniak zaczynali od sprzedaży tak zwanego Blue Boxa, który oszukiwał firmę telefoniczną.
If you look at Bill Gates and Paul Allen, they initially started their business by using computers at Harvard, which was pretty clearly against the rules.
Bill Gates i Paul Allen zaczynali swój biznes korzystając z komputerów Harvardu, co ewidentnie było sprzeczne z regulaminem.
The difference between Aaron and the people I just mentioned is that Aaron wanted to make the world a better place.
Różnica między nimi a Aaronem polegała na tym, że Aaron chciał naprawiać świat, nie chciał zarabiać pieniędzy.
He didn't just want to make money.
Swartz nadal wypowiadał się szczerze na rozmaite tematy.
You know, the reason the internet works is because of the competitive marketplace of ideas.
Internet dlatego tak działa, bo to rynek konkurencyjnych idei. Trzeba się skupić na zebraniu większej liczby informacji o naszym rządzie, na szerszym dostępie, na debacie, dyskusji.
And what we need to be focusing on is getting more information about our government, more accessibility, more discussion, more debate. But instead, it seems like what Congress is focused on is shutting things down.
Tymczasem Kongres chyba skupia się na tym, by wyłączyć internet.
Aaron thought he could change the world just by explaining the world very clearly to people.
Aaron myślał, że zmieni świat, tłumacząc ludziom, czym świat jest.
Flame can literally control your computer and make it spy on you.
Flame kontroluje wasze komputery i was szpieguje.
Welcome, Aaron.
Aaronie, witamy ponownie w programie.
Good to have you back on the show here.
You know, just like spies used to in olden days put microphones and tap what people were saying, now they're using computers to do the same things.
Tak jak kiedyś szpiedzy zakładali pluskwy, by podsłuchiwać, co mówią ludzie, teraz robią to samo za pomocą komputerów. Swartz kontynuuje aktywność polityczną. Skupia się na projekcie ustawy w Kongresie mającej ukrócić piractwo online. Ustawa nazywała się SOPA, Stop Online Piracy Act. Aktywiści tacy jak Peter Eckersley uważali to za naruszenie praw i zagrożenie integralności internetu.